Jest. Dobrze, to startujemy z paroma pytankami, pytankami. Dobrze, słucham.
To Mariusz Pudzianowski przed galą X T B K S W Colosseum dwa. E, No ja chciałem spytać o te przygotowania twojego rywala, no bo wiemy, że on odszedł z klubu i nie ma takiego trenera stricte od M M A. Ty przygotowałeś się do poprzedniej walki też bez tego trenera M M A, bez, bez Arbiego, który był w twoim narożniku, można powiedzieć, od zawsze i przypłaciłeś za to cenę. Czy myślisz, że podobnie może być u Artura, że to będzie zła decyzja?
Wiesz co, nie skupiam się wcale na swoim przeciwniku, co on robi, z kim trenuje, jak trenuje. Ja skupiłem się na swoich przygotowaniach, żeby przez te dwanaście trzynaście tygodni uczciwie, systematycznie wszystko przepracować. Tyle, ile mogłem, zrobiłem. Więcej już nie byłem w stanie czegokolwiek zrobić. Nawet musieliśmy już ostatnie dziesięć dni troszeczkę zluzować, dlatego że już wszystko się ulewało. Młodszy zawodnik, który ma dwadzieścia pięć lat, mógł sobie czasami pozwolić na tą jedną jednostkę, dwie jednostki tygodniowo więcej. Ja nie mogłem, więc po prostu robiliśmy tyle, ile mogliśmy. Zawodników do sparingów trzech mieliśmy, wielkich chłopów po metr dziewięćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia kilogramów. Mniej więcej orientujecie się, którzy to byli, więc dojazdy naprawdę były dobrze. Jedna runda, druga runda i tak zmiana i cały czas tak było do upadłego. Tam na sparingach nie liczyło się, czy ja wygram, czy ja przegram. Nie, ja po prostu miałem przetrwać i popracować uczciwie.
Drugi raz jesteśmy świadkami gali, będziemy świadkami gali Koloseum. W porównaniu z pierwszą, dwóch zawodników mamy w karcie walk, między innymi Mariusza Pudzianowskiego. To chyba świadczy o tym, że jeśli chodzi o polskie M M A, to cały czas Mariusz Pudzianowski jakoś tam dźwiga, dźwiga odpowiedzialność za nie.
Staram się wykonywać to, co robię, jak najlepiej. Od zawsze tak było. Czy to były ciężary, czy to, by, czy to jest teraz M M A. Jeżeli się za coś biorę, biorę się na sto procent. Oczywiście nie zawsze mi to wszystko wychodzi, jestem tylko człowiekiem i popełniam błędy. No chyba no, każdy z nas popełnia jakieś błędy. Wiadomo, że chciałoby się zawsze wygrywać. Podczas dźwigania ciężarów też przegrywałem. Byłem pierwszy, pierwszy, potem trzeci, potem jeszcze niżej się spadało, potem znowu drugi, potem znowu dwa razy pierwszy. W M M A podobnie. Rok, dwa, trzy wygrywasz, no i potem znowu noga ci się potknie, dostaniesz przeciwnika mocniejszego, a nie ma niepokonanych. To jest tylko kwestia czasu, dnia i godziny, kiedy oberwiesz, a jak ktoś powie inaczej, bo ja nie oberwę, to grubo się myli, czyli jeszcze w tym sporcie nie był za długo. A M M A jest naprawdę nieprzewidywalnym sportem. Kwestia może po prostu czasu, dnia, godziny, coś nie pójdzie nie tak, chwila zawahania, tak jak ja ostatnio powiedziałem, tabliczka mnożenia, dwa razy dwa, cztery. A czasami tak jest, zadadzą ci pytanie dziewięć razy siedem i, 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 i zawahanie, dziękuję, już po walce. No i nie może być zawahania, a no jestem człowiekiem tylko i czasami to zawahanie było, dziękuję, przegrałem.
No to ja dzisiaj pytam o to wszystkich zawodników, to spytamy i Mariusza Pudzianowskiego, kim chciał być, jak był dzieckiem, z racji, że dzisiaj jest Dzień Dziecka i jakaś ulubiona potrawa z dzieciństwa.
Kim chciałbym być? Nic bym nie zmienił. Wiadomo, że synonim prawdziwego faceta, mężczyzny chciałby być wielki, silny jak słoń. Udało mi się tego dokonać. Byłem wielki, silny i powiem nieskromnie, będąc na świecie przez dziesięć lat spotykałem się ze stu najsilniejszymi facetami, jakich ziemia nosiła. Z tych stu facetów po pięciu dniach zostawało dziesięciu. Później z tych dziesięciu zostawał tylko jeden po następnych czterech dniach. Udało mi się tego dokonać, nic więcej mi nie potrzeba. No i co dalej? Silny jak słoń i każdy chciałby się dobrze bić. Radzę sobie jak na chłopa takiego, radzę sobie doskonale, więc co facetowi więcej potrzeba? Teraz tylko spokoju.
A ulubiona potrawa z dzieciństwa?
Preferuję od dzieciństwa kuchnię polską oczywiście. No cóż, jak kuchnia polska, to nie może być inaczej jak bigosa za dzieciaka. Doskonale pamiętam, zawsze co sobota, co weekend mama piekła prodzisz ciasta, czy to murzynek jakiś, czy nie. No na taką rodzinę, gdzie powiedzmy czterech chłopów wielkich było, do sąsiada po kankę mleka dziesięciolitrową, prodzisz mleka, przepraszam, prodzisz całe ciasta i weekend zaczynaliśmy wtedy.
To ja bym jeszcze spytał, co się zmieniło od tamtej gali Koloseum do tej gali Koloseum, no bo na pewno jesteś dużo bardziej doświadczonym, świadomym zawodnikiem M M A, ale jak zupełnie inaczej wchodzisz do tej walki w tym razem?
No jest to, jest to ciężkie, akurat minęło, minęło sześć lat, więc jest to bardzo dużo czasu. Oczywiście, że systematycznie cały czas uczciwie trenowałem. Ktoś powie, a Pudzian się obijał, bo gdzieś tam sobie trenuje tutaj czy nie tutaj codzienne. Teraz ostatnio cztery miesiące, przez cztery miesiące codziennie w Tomi z powrotem do domu wracałem i jeździłem po dwieście pięćdziesiąt trzysta kilometrów codziennie, tak trening dwie godziny, sześć godzin z dniami to zabierało i tak cztery miesiące. No i te sześć lat zleciało tak, jakby to było wczoraj, jak oczy sobie zamykam, myślę, no rok temu dwa było, to wstecz, a to było już sześć lat temu. No fajne uczucie jest wejść do największej gali, na największej gali brać udział w Europie, jak i nie na świecie, więc chyba ciekawy jestem, czy ta trójka będzie. Chciałbym, żeby jeszcze raz jakaś gala Koloseum trzecia była, no ale to muszą być jednak dobre nazwiska, no i fajne widowisko.
Bo to jest szczególna atmosfera.
Jest to szczególna atmosfera. Ci, co nie byli, nie wchodzili do klatki, tego nie zrozumią. pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy ludzi krzyczy, ryczy, a ty wchodzisz, aż włosy dęba stają na plecach i wszystko. Więc jest to naprawdę nie do opisania.
A to trzecie Koloseum też z Mariuszem Pudzianowskim?
Nie, ja już jestem u schyłku swojej kariery. Nie wiem, ile wejdę. Zada-, zadajecie mi pytanie, Mariusz, ile jeszcze? Nie wiem, może raz, może dwa, może trzy, może już więcej nie. Nie potrafię na to pytanie znać odpowiedzi. Nie mam kontuzji, nic mnie nie boli, wszystko jest w porządku, ale rozsądek podpowiada, Mariusz, wystopuj, bo wiecznie nie żyjemy.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.